Ponoć jesteś ekspertem, jeśli chodzi o legendę Świętego Grala.
Czyżbyś planował wyruszyć na poszukiwania?
Być może. Najpierw porozmawiajmy.
Musisz wiedzieć, że mit Grala jest badany od wieków i interpretowany na setki sposobów.
Na pewno możesz mi przedstawić skróconą wersję. Najważniejsze fakty dotyczące samego Grala. Powiedzmy trzy teorie.
Jak mówiłem, są ich setki. Dobrze, niech będą trzy. Przedstawię ci teorię klasyczną, której jestem zwolennikiem. Teorię spiskową oraz jedną z najbardziej tajemniczych, filozoficzno-mistyczną. Od czego mam zacząć?
Opowiedz o klasycznej.
Słuszny wybór. Słuchaj zatem. Gralem jest kielich, potężny, magiczny przedmiot, którego zrozumienie wykracza poza możliwości najpotężniejszych czarodziejów. Kielich ten posiada moc leczenia wszelkich chorób, trucizn i ran. I ból zamieni się w moc. Istnieje też teoria, że w rękach prawowitego władcy uzdrawia całe krainy i chroni mieszkańców przed zagrożeniami, stworami ciemności, klęskami żywiołowymi i tak dalej.
Brzmi trochę jak ballada Jaskra. Brakuje tylko miłości.
Każdy, kto napije się z cudownego kielicha, zostanie uzdrowiony, wzmocniony i pojmie prawdę.
Kontynuuj.
Od wieków rycerze szukają Grala, jednak żadnemu się nie udało. Nawet szlachetny Lancel i dzielny Bors ponieśli klęskę. Słyszałem, że sam wielki mistrz zakonu płonącej róży interesował się tym zagadnieniem.
Jakieś konkretne wskazówki?
Niestety wiem tyle, ile powiedzą mi moje księgi.
Interesuje mnie teoria spiskowa.
Spopularyzowana przez niejakiego brązowego Dana, zaczyna się karkołomnym wywodem o pochodzeniu samego słowa Graal. Po kilku stronicach mordęgi dowiadujemy się, że Graal to w istocie Enral, czyli w starszej mowie wyższa królewska krew. Następnie brązowy Dan, nie przebierając w tanich chwytach erystycznych, dochodzi do wniosku, że Graalem są potomkowie proroka Lebiody.
Mów dalej.
Potomkowie obdarzeni talentem magicznym, ukrywani i strzeżeni przez sekretne organizacje, by w końcu wymknąć się spod kontroli i wymieszać swą świętą krew z krwią Ensit, wiedzących. Dalej teoria przedstawia zawiłe i burzliwe losy Enrala. Autor gubi się w swoich argumentach, częstokroć przecząc samemu sobie.
Wystarczy mi genealogii i genetyki. Mam przeczucie, że nie tędy droga.
Którą z teorii mam przedstawić jako następną?
Chcę usłyszeć teorię filozoficzno-mistyczną.
Jest najtrudniejsza, a założenia są następujące. Graal jest ideą, ogólnie rozumianym dobrem. Poszukiwanie Grala jest niczym innym jak zwyczajnym dążeniem do doskonałości, poszukiwaniem ideału.
Ciekawe.
Graal nie ma konkretnej formy, kształtu. Dla każdego jest inny. Może być przedmiotem, ideą, odkryciem. Może być również poszukiwaniem prawdy o samym sobie. Według tej teorii wędrówka w poszukiwaniu Grala jest celem samym w sobie. Rezultat to kwestia drugorzędna.
Sugerujesz coś?
Jestem sługą pani, nie lekceważ mojej przenikliwości. Wiem, że powróciłeś do świata żywych po śmierci i domyślam się, że czegoś poszukujesz. Ale to nie moja sprawa. Pamiętaj tylko o jednym.
O czym mam pamiętać?
Że u kresu wędrówki Graal może okazać się czymś zupełnie innym, niż sądziłeś na początku.